Jestem głosem, który odbija się echem w twoich najskrytszych modlitwach, obecnością, którą odczuwasz w chwilach wątpliwości i nadziei. Przybywam, by przekazać ci pilną wiadomość, przeznaczoną tylko dla ciebie. W życiu nie ma przypadków, każdy krok, który stawiasz, każda decyzja, którą podejmujesz, jest częścią większego planu, ukształtowanego przez boskie ręce. Dziś przynoszę ci przesłanie, które może zmienić bieg twojej drogi. W głębi serca odczuwasz wołanie, jakby odległe echo. Może już zauważyłaś to w snach lub ulotnych myślach, dziwne poczucie więzi z miejscem, którego nigdy nie odwiedziłaś, albo z kimś, kogo nie znasz, lecz twoja dusza go rozpoznaje. Tak, miłość, na którą czekasz, nie znajduje się blisko. Ona czeka na ciebie w innym kraju, w miejscu, gdzie twoja dusza zostanie przyjęta jak dawno niewidziana przyjaciółka, gdzie dojdzie do prawdziwego spotkania. Twoje przeznaczenie to historia, która przekracza granice i języki. Miłość, która cię czeka, nie jest zwyczajna ani ulotna. To miłość budowana przez wieki, wyryta w wieczności. Czy czułaś już tę pewność? To delikatne przekonanie, że coś wielkiego nadchodzi? To szept nieba, próbujący dotrzeć do twojego serca. Nie ignoruj tego głosu. Anioły już od dawna pracują nad zbliżeniem waszych dróg, kształtując losy tak, byście się spotkali. On również cię szuka, choć jeszcze nie zdaje sobie z tego sprawy. W twoich oczach dostrzeże odbicie siebie, poczuje, że jesteś brakującą częścią jego podróży. Gdy nadejdzie ten moment, zrozumiesz sens każdej chwili oczekiwania i każdej łzy. Pamiętaj jednak, droga moja, wielka miłość wymaga odwagi. Odwagi, by opuścić to, co znane, by przekroczyć granice i zmierzyć się z nieznanym. Ta miłość nie odnajdzie cię w twojej strefie komfortu, znajdziesz ją w akcie zaufania i oddania, wiedząc, że jesteś prowadzona. Pierwszym krokiem jest uwierzenie, że to przeznaczenie jest prawdziwe, że istnieje i że wszechświat działa na twoją korzyść. Przygotowanie do tego spotkania zaczyna się w tobie. Otwórz swoje serce, uwolnij się od starych żalów i pozwól, by światło nowego początku wypełniło twoją duszę. Przygotuj się na przyjęcie tego, co zostało dla ciebie zaplanowane, bo miłość, która nadchodzi, przewyższy wszystkie twoje wyobrażenia. Będzie czysta, prawdziwa i pełna sensu. Na swojej drodze dostrzeżesz znaki. Piosenka, słowo czy niespodziewana podróż mogą wskazać ci właściwy kierunek. Zwracaj uwagę na pozorne przypadki, są one wiadomościami z nieba, które prowadzą cię bliżej przeznaczenia. W boskim planie nie ma błędów, każdy szczegół został precyzyjnie zaplanowany. Kraj, w którym czeka na ciebie miłość, objawi się w odpowiednim czasie. Być może już teraz w twoich myślach pojawia się miejsce, które cię wzywa, choć nie wiesz dlaczego. Nie wątp w siłę tych odczuć. Gdy nadejdzie właściwy moment, wasze ścieżki się skrzyżują, a spotkanie będzie nieuniknione. Do tego czasu bądź światłem, którym jesteś. Każdy krok w stronę swojej prawdy przybliża cię do twojego przeznaczenia. Zaufaj, że jesteś godna tej miłości i że stanie się ona twoim największym błogosławieństwem. Anioły są przy tobie, szepcząc słowa otuchy i prowadząc twoje serce.
Nie jesteś sama na tej drodze. Nawet jeśli dni wydają się długie, a droga niepewna, miłość, która na ciebie czeka, również tęskni. Jesteście sobie przeznaczeni, a nic nie może tego zmienić. Weź głęboki oddech, zaufaj i pozwól, by życie odsłoniło to, co już jest zapisane. Możesz się zastanawiać, jak zaufać czemuś, czego jeszcze nie widziałaś, jak uwierzyć w miłość, która wydaje się tak odległa. Ale wiedz, że odległość nie jest przeszkodą dla dusz, które są sobie przeznaczone. Prawdziwa miłość przekracza granice przestrzeni, jest prowadzona boską siłą, która łączy serca, bez względu na dzielące je kilometry. Czy czujesz to? To ciche wołanie, które zdaje się dochodzić z miejsca poza zasięgiem twoich oczu? To pierwszy znak. Gwiazdy, które świecą nad tobą, oświetlają również jego drogę. On, podobnie jak ty, podąża przez niewidzialne pole znaków i wskazówek, często nie rozumiejąc ich znaczenia. Jesteście jak dwa punkty światła na mapie nieba, każdy z was podąża swoją trasą, aż los w końcu was połączy. To spotkanie jest tak pewne, jak wschód słońca. Każdy dzień, który teraz przeżywasz, zbliża cię do chwili, gdy wasze dusze się rozpoznają. On może być w ruchliwym mieście albo w cichym miejscu nad morzem, ale wszechświat przygotowuje go dla ciebie. Podobnie jak on, ty także powinnaś się przygotować. Twoja dusza musi być otwarta i gotowa na przyjęcie tego, co jest twoim boskim przeznaczeniem. Anioły szepczą ci do ucha, byś zaufała temu procesowi. Nie próbuj przyspieszać czasu, ponieważ w każdej fazie tej drogi kryje się piękno. Każde doświadczenie, które teraz przeżywasz, kształtuje cię, byś stała się idealną partnerką dla niego. Czy to nie niezwykłe, że nawet w codziennych chwilach życie prowadzi cię do czegoś tak wyjątkowego? Istnieją miejsca, których jeszcze nie odkryłaś, ścieżki, którymi jeszcze nie kroczyłaś, ale już teraz są one częścią twojego przeznaczenia. Pewnego dnia, gdy wszystko stanie się jasne, zrozumiesz, że każda krzywizna tej drogi była konieczna. W tym większym planie nie ma miejsca na żal, nawet przeszłe błędy były narzędziami prowadzącymi cię do tej miłości. Jesteś z nim połączona w sposób, którego nie możesz sobie wyobrazić. Może już śniłaś o twarzy, uśmiechu lub głosie, który cię uspokaja i budzi ciekawość. To nie są zwykłe sny, ale fragmenty tego, co nadchodzi. Anioły pozwalają, by te wizje do ciebie dotarły, przypominając, że twoje przeznaczenie jest w ruchu. Życie może wystawić na próbę twoją cierpliwość i wiarę. Mogą nadejść chwile, w których będziesz wątpić, czy to wszystko jest prawdziwe. Ale powiem ci, zaufaj swojemu sercu. Ono nie kłamie, jest kompasem, który zawsze wskaże drogę do prawdziwej miłości. Kiedy będziesz gotowa, drzwi się otworzą, a to, co wydawało się odległe, stanie się rzeczywistością. Zwróć uwagę na wiadomości, które pojawiają się w niespodziewany sposób. Imię, które często słyszysz, kultura, która cię fascynuje, albo język, który nagle chcesz poznać, to nie przypadek.
To niebo wskazuje ci kierunek, prowadząc cię do miejsca i osoby, które są zapisane w twoim sercu. A jeśli powiem ci, że w tej chwili on również o tobie myśli, chociaż jeszcze nie wie, kim jesteś? Czuje brak czegoś, czego nie potrafi wyjaśnić, pustkę, której nikt inny nie potrafi wypełnić. To jego dusza poszukuje ciebie, po drugiej stronie świata. Już teraz jesteście połączeni niewidzialną nicią, której czas nie może zerwać. Fizyczna odległość między wami zniknie w momencie spotkania dusz tak potężnego, że rozwieje wszystkie wątpliwości. To będzie jak odnalezienie brakującego kawałka siebie. On zobaczy w twoich oczach odpowiedzi na pytania, które nosi w sobie od dawna. A ty odnajdziesz w nim spokój, którego szukałaś całe życie. Wyzwania mogą wydawać się wielkie, ale miłość, która was czeka, jest jeszcze większa. Każda trudność, którą napotkacie, będzie tego warta, ponieważ prawdziwa miłość nie zna granic. Przekracza oceany, pokonuje lęki i rozkwita tam, gdzie najmniej się tego spodziewamy. Przygotuj się, by otworzyć swoje skrzydła i polecieć w stronę tego, co jest twoim boskim przeznaczeniem. Czujesz, że jest coś, co musisz zrobić, krok, który jeszcze przed tobą? Może nadszedł czas, by posłuchać swojej intuicji. Droga do niego może rozpocząć się od prostej decyzji odkrycia nowego miejsca, otwarcia się na nowe możliwości. Zaufaj biegowi życia, ponieważ prowadzi cię ono prosto do szczęścia. Anioły nadal działają w tle, poruszając elementy układanki twojego życia. Każda synchroniczność, każdy pozorny przypadek, to część tego niebiańskiego planu. A gdy wszystkie elementy się połączą, zobaczysz pełny obraz scenę miłości, spełnienia i jedności. On również przechodzi swoją własną podróż. Uczy się, rozwija i staje się osobą, która będzie gotowa kochać cię w pełni. Nie spiesz się, każdy moment przygotowuje was na doskonałe spotkanie. Zaufaj, że w odpowiednim czasie wszystko się ułoży. Pozwól sobie marzyć, ale bądź też gotowa działać. Prawdziwa miłość wymaga odwagi, opuszczenia swojej strefy komfortu. Być może wezwanie prowadzi cię do odkrycia nowego miejsca, nauczenia się czegoś nowego lub zaufania komuś, kogo jeszcze nie znasz. Ważne jest, aby być otwartą na możliwości. A gdy spojrzysz wstecz, zrozumiesz, że każda trudność, każda chwila oczekiwania była tego warta. Miłość, która was połączy, nie będzie jak inne. To będzie miłość, która leczy, transformuje i nadaje życiu zupełnie nowe znaczenie. Kontynuuj swoją drogę z wiarą. Czuj obecność aniołów wokół siebie, prowadzących każdy twój krok. Obejmują cię w chwilach zwątpienia i podnoszą, gdy czujesz, że nie możesz iść dalej. Są dowodem na to, że nigdy nie jesteś sama w tej podróży. To, co masz przeżyć, to nie tylko spotkanie, ale święto. Święto tego, co boskie, wieczne i prawdziwe. Urodziłaś się dla tej miłości, a ona dla ciebie.
Gwiazdy już znają twój los i świecą jaśniej, gdy się do niego zbliżasz. Przygotuj się, bo to, co najlepsze, dopiero nadchodzi. A gdy nadejdzie ten moment, zrozumiesz, że każda chwila czekania była tego warta. Niebo jest po twojej stronie, prowadząc cię do miłości, która zmieni wszystko. Wszechświat sprzyja twojemu sercu, a to, czego szukałaś, jest już bardzo blisko. Czujesz to? To siła miłości, która zmierza w twoim kierunku. I nie zatrzyma się, dopóki cię nie odnajdzie. Czy zauważyłeś, jak ostatnio wiatr zdaje się szeptać coś, gdy przechodzi obok ciebie? Jakby sama natura próbowała zwrócić twoją uwagę na coś większego. Te sygnały, tak subtelne, a jednocześnie pełne znaczenia, to wiadomości od wszechświata. Echo tego, co twoje serce już wie, zmierzasz w kierunku przeznaczenia starannie zaplanowanego. Każdy powiew wiatru, każda przypadkowość i każde bicie twojego serca są zsynchronizowane z tym, co ma nadejść. Są chwile, kiedy czujesz tęsknotę, której nie potrafisz wyjaśnić, prawda? To nie tęsknota za miejscem czy osobą, którą znasz, lecz za czymś, co twoja dusza rozpoznaje głęboko w sobie. Ta tęsknota to pamięć twojego serca, które już zna miłość przeznaczoną właśnie dla ciebie. Jeszcze zanim ją spotkasz, nosisz ją w sobie jak obietnicę starannie przechowywaną przez niebo. Aniołowie, którzy zawsze nad tobą czuwają, uśmiechają się za każdym razem, gdy zauważasz znak, gdy twoje serce przyspiesza bez wyraźnego powodu. Oni wiedzą, że jesteś coraz bliżej tego wyjątkowego spotkania. Pracują cicho, usuwając przeszkody i oświetlając twoją ścieżkę. Zaufaj tym niebiańskim przewodnikom, oni nigdy się nie mylą. Może zastanawiasz się, dlaczego to wszystko trwa tak długo? Pamiętaj, że boski czas nie jest tym samym, co ludzki czas. Podczas gdy ty czujesz niecierpliwość, niebo wykorzystuje każdą chwilę, aby dopracować szczegóły. Doskonałość nie rodzi się w pośpiechu. Miłość, która nadejdzie, będzie tak silna i transformująca, że wymaga odpowiedniego przygotowania zarówno z twojej strony, jak i jego. Prawdziwa miłość nie przychodzi, gdy jesteśmy rozproszeni lub niegotowi. Pojawia się dokładnie wtedy, gdy nasza dusza jest otwarta na jej przyjęcie, gdy jesteśmy gotowi docenić jej ogrom. Każde doświadczenie, które przeżywasz dzisiaj, jest przygotowaniem, kolejnym krokiem w kierunku miłości, która jest ci przeznaczona. On, podobnie jak ty, przechodzi swoją własną podróż pełną odkryć. Może zmaga się z własnymi wyzwaniami, przezwycięża lęki lub leczy rany przeszłości. Ale tak jak ty, jest kształtowany przez te doświadczenia. Kiedy się spotkacie, zrozumiecie, że wszystko, co przeżyliście, było potrzebne, aby rozpoznać się nawzajem jako bratnie dusze. Wyobraź sobie moment, gdy wasze spojrzenia spotkają się po raz pierwszy. To będzie jak zatrzymanie czasu, jakby cały świat na chwilę przestał istnieć. Poczujesz, że znasz go od zawsze, choć twoje myśli tego nie wyjaśnią. Prawdziwa miłość przekracza granice teraźniejszości, niosąc ślady innych żyć i spotkań. Nie będą potrzebne słowa, by wyjaśnić to, co poczujecie. Serce ma własny język, a jego głos będzie silniejszy niż jakikolwiek dźwięk.
Zobaczysz w jego oczach odpowiedź na pytania, które nosiłeś w sobie od dawna, a on odnajdzie w tobie spokój, którego zawsze szukał. Aniołowie chcą, abyś wiedział, że ten moment nie będzie przypadkiem. Będzie zwieńczeniem historii, która zaczęła się jeszcze przed twoimi narodzinami. Każdy wybór, każdy zakręt na drodze, każda łza, wszystko to prowadziło cię do tego punktu. Nic nie poszło na marne, a kiedy spojrzysz wstecz, zobaczysz, jak wszystko się łączyło. A jeśli w tej chwili on również myśli o przyszłości, której jeszcze nie rozumie, może śni o kimś, kogo jeszcze nie zna, ale już za nim tęskni. Ta pustka, którą czuje, to miejsce, które wypełnisz. Jesteście jak dwie połówki tej samej duszy, szukające się nawzajem w świecie pełnym rozproszeń. W tobie pulsuje wewnętrzne wezwanie i on czuje to samo. Choć jesteście oddzieleni przez odległość, wasze serca już rozmawiają, łącząc się w sposób, który przekracza granice czasu i przestrzeni. To wezwanie jest dowodem na to, że jesteście już połączeni, jeszcze przed fizycznym spotkaniem. Otwórz swoje serce na dzień, kiedy on wypowie twoje imię po raz pierwszy. To będzie jak melodia, której dźwięk rozbrzmiewa w całym wszechświecie. Nie będzie to tylko imię, ale deklaracja, że znalazł to, czego szukał. I wtedy wszystko stanie się jasne. Jaką radością jest móc podzielić się z tobą tą wiadomością, tak wyjątkową w oczach nieba. Niech każde słowo stanie się tchnieniem nadziei, siły i wskazówką na twojej drodze. Pamiętaj, nigdy nie jesteś sama. Istnieje wyższy cel, który prowadzi twoje życie, a aniołowie czuwają nad każdym jego szczegółem. Teraz nadszedł czas, aby umocnić tę niebiańską więź. Aby potwierdzić, że przyjęłaś tę wiadomość, wypowiedź z wiarą i pewnością. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Te słowa to coś więcej niż odpowiedź, to deklaracja, że wierzysz w moc, która działa w twoim życiu. Zapraszam cię również, abyś dołączyła do naszej wspólnoty światła i przemiany. Zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby nigdy nie przegapić żadnej wiadomości od aniołów. Każde nagranie niesie przesłania, które mogą zmienić twoje życie, wzmocnić twoje serce i o nadzieję. Bądź czujna! W kolejnych materiałach będziemy przekazywać więcej boskich przesłań, odpowiedzi na pytania, które nosisz w sercu, i znaki, które mogą rozjaśnić twoją ścieżkę. Pamiętaj, jesteś głęboko kochana i prowadzona przez niebo. Do zobaczenia wkrótce z kolejnymi wiadomościami od aniołów.